Podnosimy się, upadamy, gubimy i znów szukamy. Odchodzimy, wciąż powracamy. Po drodze tam, gdzie zmierzamy, zarwiemy noc, potłuczemy szkła, zedrzemy głos kolejny raz. O, nie mam nic, nie mam nic. Do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia. Na pomoc nie używajmy szyfru, wyciągnij z labiryntu, nie. Na pomoc potrzebujemy prawdy, czy teraz nam wystarczy? Nie. Zapamiętajcie to, kłamcy syndrom musi zniknąć, to ich widmo na przeszkodzie staje nam. Potłuczemy szkła, zetrzemy głos kolejny raz. O, nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic. Musimy przenosić mury i biec pod wiatr, tak by runęły mury, co dzielą nas. Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia. Za mało bywa w nas empatii, zakładamy maski złe. Za mało potrafimy dostrzec, musimy z tego podnieść się. Zapamiętajcie to, bracia i siostry, spalić mosty, wyciągnijmy wnioski, to co daje wraca wnet. Potłuczemy szkła, zetrzemy głos kolejny raz. O, nie ma nic do stracenia. Stanowimy jedno, nic do stracenia. Nic już tego nie zmieni, nic do stracenia. O, wiem to na pewno, nic. O, nie mamy nic, nie mamy nic. Do Nie mamy nic, nie mamy nic. Musimy przenosić góry i biec pod wiatr, tak by runęły mury, co dzielą nas. Nie mamy nic, mamy nic, do stracenia.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Sztandar Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 imienia Komisji Edukacji Narodowej wprowadzić. Flaga na maszt. Do hymnu państwowego.
W dniu tak uroczystym, jakim jest inauguracja roku szkolnego, Chciałabym serdecznie powitać przybyłych gości, dyrekcję, grono pedagogiczne, koleżanki i kolegów. Ciepło witam uczniów klas pierwszych, najliczniej uczestniczących w dzisiejszej uroczystości. W murach tej szkoły zdobędziecie wiedzę i wykształcenie godne współczesnego człowieka. Wszystkim uczniom życzę powodzenia i jak najlepszych wyników w nauce w nadchodzącym roku szkolnym.
Bardzo proszę pana dyrektora Ireneusza Długołęckiego o zabranie głosu.
Zacząć od słów podziękowania w stosunku do pana naczelnika, jak również do pana prezydenta, że wyrazili zgodę, aby szkoła mogła utworzyć pierwszą klasę branżową pierwszego stopnia, bo już od kilku lat staraliśmy się, aby tą klasę stworzyć. I właśnie wśród Was są uczniowie tej klasy. Bardzo serdecznie dziękuję, panie naczelniku. Proszę przekazać podziękowania od naszej społeczności panu prezydentowi, że wyraził zgodę na utworzenie tej klasy. Dziękuję bardzo. A wy, drodzy uczniowie klas pierwszych, szczególnie was pozdrawiam, bo przyszliście do szkoły pierwszego wyboru. Przeglądając wasze dokumenty, ponad 90% uczniów wybrało tą szkołę jako szkołę pierwszego wyboru. Bardzo się cieszymy, że właśnie dokonaliście takiego wyboru, bo jest to szkoła jedna z najlepszych szkół zawodowych, nie tylko w mieście, ale również w województwie. To tu właśnie zdobędziecie umiejętności i wiedzę, która pozwoli wam zdać egzaminy zawodowe i maturę na poziomie wyższym niż województwo czy w Polsce. To tu właśnie zdobędziecie tą wiedzę, ale i poznacie przyjaciół, może pierwszą miłość, a prawdopodobnie na pewno. I tak jak w tej piosence, która była na początku, będziemy upadać, ale trzeba się podnosić i iść do przodu. Przed wami dla niektórych 3 lata wspaniałego okresu, dla niektórych 5 lat w technikum, ale tu właśnie rozpoczyna się wasze dorosłe życie. Tu dowiecie się, na czym polega to życie, jak może być wspaniałe, ale wspaniałe będzie wówczas, kiedy to wy będziecie tworzyć atmosferę tej szkoły, tworzyć historię tej szkoły. My jako nauczyciele będziemy was wspierać, będziemy was ukierunkowywać, ale to od was zależy, jak spędzicie te 5 lat. To od was będzie zależało, jak spotkamy się za 5 lat na studniówce i ktoś z was powie: panie dyrektorze, to była cudowna szkoła.
Tak, to jest cudowna szkoła i tego Wam życzę. Życzę Wam, żebyście za 5 lat właśnie tak opisywali swoją szkołę. Szkoła, która ma swoją tradycję, szkoła, która potrafi uczyć, ale również i bawić. Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji rozpoczęcia tego roku szkolnego. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, drodzy uczniowie, rodzice, pracownicy Zespołu Szkół Zawodowych nr 1, no a przede wszystkim wy, pierwszoklasiści, bo to jest dla was dzień wyjątkowy i szczególny. W imieniu prezydenta miasta Biała Podlaska, pana Michała Litwiniuka, a także swoim serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Można by było powiedzieć, że wreszcie wakacje się skończyły i rozpoczął się rok szkolny 2023/24, rok szkolny wyjątkowy, szczególny, gdyż każdy w zasadzie jest taki, chociażby dla pierwszoklasistów, którzy rozpoczynają nowy etap edukacyjny, czy w szkole branżowej, czy w technikum w Zespole Szkół Zawodowych numer 1. Przychodzimy do szkoły z nową energią, zapałem, pomysłami, zamierzeniami i celami i chciałbym życzyć, aby te wszystkie plany, zamierzenia i cele zostały zrealizowane. Żebyście wy, drodzy uczniowie, tutaj w Zespole Szkół Zawodowych numer 1, a jestem co do tego przekonany, że tak będzie, znaleźli ogromną satysfakcję z własnego rozwoju, z własnych sukcesów, rozwijania umiejętności, poszerzania wiedzy, odkrywania, a także pogłębiania zdolności, które już tutaj, które posiadacie. Na pewno Zespół Szkół Zawodowych numer 1, nauczyciele, dyrekcja zapewni Wam ten rozwój przez 3, jak pan dyrektor powiedział, albo przez 5 lat i za te 5 lat z satysfakcją ukończycie Zespół Szkół Zawodowych numer 1. Życzę oczywiście Wam samych piątek, szóstek, czasami czwórek, no czasami tam dostateczna z plusem, żebyście takie oceny tylko przez ten rok szkolny osiągali. On minie szybko, zobaczycie, że za parę miesięcy, nie będziecie wiedzieli kiedy, spotkacie się na zakończeniu roku szkolnego. Nauczycielom także życzę, aby ten rok był pełen satysfakcji, osiągania sukcesów wychowawczych, edukacyjnych, dydaktycznych, żebyście te wszystkie plany, zamierzenia, które zaplanowaliście, bo zawsze to jest tak, że w nowy rok szkolny nauczyciel wchodzi z nowymi planami, żebyście zrealizowali. Żeby była to ogromna satysfakcja z tych osiągnięć i wychowawczych, i dydaktycznych. Jestem pewien, że także tutaj dzięki dyrekcji, troszeczkę dzięki organowi prowadzącemu w niewielkim stopniu znajdziecie warunki, żeby właśnie tą wiedzę, umiejętności przekazywać uczniom nie tylko klas pierwszych, ale także wszystkich klas technikum czy szkoły branżowej. Dziękuję panu dyrektorowi za te podziękowania, które przekażę prezydentowi miasta, panu Michałowi Litwiniukowi. To jest bardzo dobrze, że powstała szkoła branżowa, klasa pierwsza, że ta oferta edukacyjna Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 dzięki staraniom dyrekcji i nauczycieli się rozwija, się poszerza, bo to jest oferta edukacyjna całego miasta. A co za tym idzie, uczniowie szkół podstawowych mogą korzystać z tej szerokiej palety profili, kierunków nauczania w naszych szkołach, a szkolnictwo zawodowe leży nam szczególnie na sercu, gdyż dobrze wiemy, że czasami te proporcje nie są takie, jakbyśmy chcieli w tych wyborach absolwentów szkół podstawowych, więc dobrze, że powstają nowe kierunki, nowe profile i każdy może znaleźć coś dla siebie. Czeka nas wiele zmian, bo tutaj pan dyrektor o tym nie wspomniał, ale w tej chwili trwa projektowanie przebudowy, termomodernizacji 11 obiektów oświatowych w Białej Podlaskiej. W listopadzie mają być gotowe te projekty, między innymi Zespołu Szkół Zawodowych numer 1 połączone z fotowoltaiką i następnie dzięki tym projektom będziemy mogli ubiegać się o środki unijne, środki zewnętrzne. Trwa projektowanie modernizacji obiektów dydaktycznych w Zespole Szkół Zawodowych numer 1 i Zespole Szkół Zawodowych numer 2, co także podniesie tą jakość edukacyjną, warunki nauczania tutaj także w ekonomiku. Mógłbym tutaj mówić jeszcze o wielu innych rzeczach związanych z edukacją miejską, oświatą miejską, w którą tak pięknie wpisuje się Zespół Szkół Zawodowych numer 1, ale na pewno uczniowie klas pierwszych już czekają na pierwszy dzwonek. No dzisiaj to jeszcze nie będzie pierwszego dzwonka, ale jutro na pewno, więc nie będę tego wątku rozszerzał. Życzę całej społeczności szkolnej wspaniałego, a przede wszystkim spokojnego roku szkolnego 2023/24, żeby obyło się bez żadnych Nowych wojen, żeby te, które trwają, zostały zakończone, żeby obyło się bez żadnych jakichś nowych epidemii, pandemii i tak dalej, żebyśmy nie musieli ponownie przechodzić na nauczanie na odległość zdalne, bo to przecież nie jest w zasadzie normalne. Czy też żeby jakieś inne wydarzenia nie przeszkodziły nam w normalnej, spokojnej pracy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, najlepszego, wspaniałego nowego roku szkolnego. Dziękuję bardzo.
Sztandar Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 imienia Komisji Edukacji Narodowej wyprowadzić.